Was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jestem świeżo po nagraniu poprzedniego odcinka. Jesteśmy w tym samym miejscu i dalej będziemy grali. Trochę ściszę. Trochę jeszcze. Dobra. I ciśniemy dalej. No piona. Kurczę. Mogę to lepiej rozegrać niż słabiej. Nie lecz się. Wyłączyłem głosy, jak co, dlatego nie ma tego dźwięku. O, ale idealne, o Boże. I pierwszy raz z randomem taką akcję zrobiłem. Ojoj. Naprawdę, przysięgam, to jest pierwsza taka akcja. Nie, nie, nie. O. Jaj, ale prawie. Dobrze gra. Damy play again, zobaczymy, ile po trzech grach zdobędziemy. Chociaż nie. No, co najmniej dwie gry. Czy jeszcze jedną grę muszę wygrać. I będzie w końcu... No, dwudziesta pierwsza ranga. Dobra, muzyka jest. Dobra. No i gramy dalej. Obok, obok mnie leży kot. W poprzednim odcinku były takie momenty, że w ogóle nie było słychać. Nie ma. Będzie używał ulta na środek, jeśli go nie zabijemy. Mogłem w dół tego piłkę kopnąć. Wtedy by musieli po nią jeszcze wracać, a tak to... Oj, ten ból jest słaby. Przynajmniej piłka jest wybita, to tyle. Nie. Jezu, już myślałem, że mój typ użył ulta. Ale fart. O, nie, jednak nie. Kurczę, myślałem, że zagra do tyłu. Że akurat tak wlecę, wezmę tą piłkę tak chamsko i... Ne. No. Hm. Tu. Tu. No.
Oj. Jeden atak, jeden atak. Dlatego przepraszam. I straciłem. Mogłem nie skakać. Zresztą nie no, opóźniłem. Nie, nie potrzebujemy go, nie potrzebujemy go. Zostaw. Nie? O, ale farta miałem kolejnego. Dałoby się go... O, dobrze, może być. O nie. Nie widziałem, że mam tak mało H P. O, typ umie, typ umie grać, umie, umie. Grać nie wiem, ale umie przewidywać. O, idealnie. No. trzy, dwa, jeden. O nie. I ona ma ulta i przegramy. Kurczę. E. Bo mnie teraz zastanawia, czemu nie trafiła. O, dobra. Podaj, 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 podaj. Typie. I bum, strzelone. Dobra. Jest. Jest dwudziesta pierwsza ranga. Nareszcie. No. I teraz wejdziemy sobie w postać. Tutaj. Klikamy rangę. I mamy zaznaczone, że dostanę siedemdziesiąt tych star pointsów. Więc okej, fajnie. I w dół możemy sobie zjechać. To widzieliście w poprzednim odcinku. No. Dobra. Nagrywa się. Dobra, to kogo teraz byśmy mogli powbijać na te pięćset pięćdziesiąt? Piperkę. Tu na tej mapie, no sprawdziłaby się nawet. Okej. No to lecimy dalej. Ile już nagrywa? pięć minut. Dobra. pięć coś, bo u mnie pokazuje pięć minut, a pewnie jest jakieś pięć czterdzieści. Oj. Tam gdzieś jest jeszcze typ. Ajajaj, prawie. No chodź tu. Nie ty, ja ci.
Mhm. I piona. Czemu internet się tak dobra? Oj, lagi, lagi, internet. Tele, te, o, ale trafiłem idealnie. Nie, i, i. Stanę w miejscu. Ale lagi mam bardzo dużo. Auć, auć, auć. Czemu mam lagi przez internet? Wcześniej nie było lagi. Zasłoniłem głośnik. I chyba znowu mi nie było słychać. Zostało, dobra. Trafisz mnie. Ja nie użyję teraz ulta. Dobra. Się teraz kłóci. Jezu. Ale jest zwycięstwo. Jest fajno. siedem minut. Dobra. Akurat napad. To jest mapa na Penny. Ale ja nie lubię grać Penny. Więc zobaczmy. Walka z botem. Wezmę tego Star Powera. To jest normalny tryb, ten poziom trudności, więc będzie, no, nie przyda się jakoś bardzo ten Star Power Plaster. O, teraz widzę, o wiele szybciej atakuje. Prawie ult. Prawie zginąłem. Oła! <laughs> Poziom normalny, ja zginąłem <laughs> na początku. O Jezu. Ale już trzydzieści procent zbite, więc na easy to się zrobi. No.
No. A działa mi dosłownie, dobra. Będzie trzeba zająć się tymi małymi botami, co tak chodzą.
One czasami mogą naprawdę poprzeszkadzać, jak ich będzie dużo.
Nie. Niby teraz się przydałby plaster, ale nie. Dla mnie plaster teraz jest, no nie jest już najlepszym Star Powerem w grze. Każdy tu teraz przyda.
Plaster był, już nie jest najlepszy.
Teraz jest ten osiem bita Star Power, ale on na pewno zostanie znerfiony.
Jeszcze dwadzieścia sześć procent. I patrzcie, jak, on, jak ten bot wolno chodzi. To ja teraz załatwiam te boty małe.
T, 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 co mnie bijesz? I... O nie, za wcześnie.
Nie użyłem. O, dobra. sześć procent.
I tu, i kto go dobije ostatni? No, on.
Za wcześnie wyszedłem. No. Przynajmniej gwiezdny żeton jest. trzydzieści tych tokenów. I na sam koniec odcinka otworzymy skrzynkę, w której piętnaście gold, Jessie, Piperka, bilet na wydarzenie. Czyli bilet się zwrócił. No. To fajnie. Dobra, no to, to było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. Kto nie widział poprzednich odcinków, niech sobie zobaczy. Eee, no, więc do zobaczenia i cześć.